Chyba nie jest dla ciebie, Adam, zaskoczenie, tak? To powołanie do kadry. Znacie się z trenerem Nawałką, on zna twoje możliwości, więc nie byłeś zaskoczony.
No co do znajomości, to tak, zgadza się, znamy się i pracowaliśmy razem. Niemniej jednak no jest to zaskoczenie dla mnie i wielkie wyróżnienie, no bo tak szczerze mówiąc, no nie do końca liczyłem na to, że, że może inaczej, no nie byłem, nie byłem przekonany, że, że, że dostałem to powołanie. No niemniej jednak bardzo się cieszę i traktuję to jako ogromne, ogromne wyróżnienie i zachętę do dalszej pracy.
A był jakiś sygnał wcześniej? Trener Nawałka coś wcześniej sugerował na przykład?
W takiej luźnej rozmowie po meczu w Zabrzu tak trener Nawałka w swoim stylu trochę przyżartował, trochę dał taką lekką aluzję, także, ale to nie, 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 nie byłem pewny, bo taki to był, taki, taka, taka, uwa- taka jakby w stylu trenera lekka aluzja do tego, no i okazało się, że jednak e, chyba chodziło mu o reprezentację.
A co, co, powie, co powiedział?
A jakieś ziarno optymizmu zasiał.
E, no zgadza się, no bo nie ukrywam, że później myślałem długo o tym, że i, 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 i czekałem, czy to powołanie przyjdzie, czy nie.
A co powiedział wtedy trener Nawałka? Może zdradzić, czy, czy nie?
Nie, już teraz ciężko mi, ciężko mi powiedzieć, co to było. No taka, chyba zapytał, e, zresztą nie pamiętam, nieważne.
Adam, o powołanie powiedziała ci żona Diana. Jak zareagowałeś? No to, to, to był na pewno wielki szok dla ciebie.
No tak, żona siedziała przy komputerze, ja bawiłem się ze starszym synem i mówi, że są powołania i że jestem. Ja w tym momencie włączyłem telefon, który miałem w ręku, sprawdziłem tą listę zawodników i najpierw powiedziałem do żony, że, że chyba się pomyliła, no bo jest Brzyski, jest, jest Kosznik i mówię, no to co, czemu mi tu robisz takie żarty? Po czym zacząłem czytać dalej, no i okazało się, że jeszcze jest tam moje nazwisko.
No właśnie, teraz trzech lewych obrońców. Myślisz, że trener Nawałka jakoś, nie wiem, będzie kogoś chciał ustawić na innej pozycji ewentualnie?
To już jest pytanie do trenera Nawałki, ciężko, ciężko mi powiedzieć. Ja będę na tym zgrupowaniu trenował jak, jak najlepiej i będę do dyspozycji trenera.
No jest nowy trener, więc nowe rozdanie. Liczysz na to, że na dłużej się zadomowisz w kadrze?
Przede wszystkim chciałbym bardzo dobrze się zaprezentować na tym zgrupowaniu i, i, i dać trenerowi sygnał, że, że cały czas jestem gotowy i później co już zrobi z tym trener, to jest decyzja selekcjonera.
Adam, cały czas pytamy o, o powołania i tak dalej, o reprezentację, ale jeszcze w sobotę czeka was ligowy mecz z Piastem Gliwice. Także chyba najpierw, najpierw Piast, a dopiero później reprezentacja w twoich myślach.
No oczywiście, że tak. Priorytetem jest na pewno nasz sobotni mecz. Będziemy chcieli go wygrać i, i podtrzymać tą dobrą pasę wyjazdową. No i zmazać niestety tą naszą plamę, która nam się przydarzyła teraz przed własną publicznością w meczu z Koroną.
Więc trenujemy ciężko i, i, i jedziemy tam po trzy punkty.
Powiedz jeszcze, jak koledzy przyjęli twoje, twoje powołanie, bo to widzieliśmy na treningu, że tak było momentami śmiesznie. A jak ty się w tym czułeś?
No koledzy jak to koledzy, trochę pożartowali w swoim stylu, pośmiali się, powiesili mi na, na mojej półce flagę taką biało-czerwoną z, z Tyskiego. Także trochę było śmiechu. U Dawida może mniej, bo Dawid już jakby jest w cudzysłowie sta starym reprezentantem, czy powiedzmy z lekkim, lekkim bagażem doświadczeń reprezentacyjnych i jakby to jego powołanie było mniejszym zaskoczeniem, także ale fajnie, miło, sympatycznie jak zawsze w naszej szatni.
Będzie debiutancka trema przed wyjazdem?
Jakaś tam na pewno, no na zgrupowaniu jednak yy, będę miał do czynienia z wielkimi nazwiskami, z zawodnikami grającymi wielką piłkę i, i na pewno również to będzie dla mnie wielkim zaszczytem i przyjemnością przybić z nim piątkę, wymienić parę słów. Także cieszę się, że, że, że będę mógł ich poznać.
A liczy pan na jakąś taką pomoc Dawida? W sensie y, właśnie jakiegoś przewod- przewodniczenia temu wyjazdowi może?
Myślę, że myślę, że, że jednak atmosfera wydaje mi się, że będzie dosyć, dosyć, dosyć w porządku. Jest dużo chłopaków nowych, dużo, dużo zawodników, z którymi się znam, także myślę, że nie będzie tak źle.
No dużym plusem jest to, że trenera pan zna. To, to jest przede wszystkim.
No pewnie, pewnie też, pewnie też, chociaż, e, chociaż to, że zawodnicy są znajomi, również ma jakieś znaczenie.